Co tu jeszcze robisz? Szukasz czegoś?
A sprawdzam, czy nic nie zginęło. Cholera wie, czy czegoś nie wynieśli i nie sprzedali.
W sumie dobrze się składa. Chciałem cię jeszcze o coś zapytać. Ona by chciała tylko na jedwabiach, ale gdy trzeba, i siennik się nada.
Molly sprząta w willi baronowej Lavalette.
Miał w zasięgu baronową, a poprzestał na pokojówce?
Wiesz, Jaskier nie szereguje ludzi ze względu na pochodzenie. W łóżku wszyscy są równi.
No tak, poza tym dobry poeta to dobry obserwator życia, a taki musi badać świat z różnych perspektyw. Gdybym go nie znał, pomyślałbym, że jest zazdrosny o Marabellę.
Ech, to chyba nie to. To jego dawna uczennica. Trochę mi o niej opowiadał.
Chyba nie chcę tego słuchać.
I słusznie, bo w którymś momencie zaczęło się robić między nimi dziwnie.
To znaczy?
No, kazała mu się przebierać, mówiła do niego Krystian, a siebie nazywała Anastazją.
Rzeczywiście, galopująca perwersja.
Żebyś wiedział. Raz mu powiedziała, że jest jej ogierem, a ten to oczywiście wziął za komplement. Ale jak wyjęła z szafki wędzidło i lejce, to zwiał przez okno.
Wespula, coś mi mówi to imię. Czy to nie ona kiedyś wyrzuciła przez okno jego gacie?
Ona.
I darła się na pół Novigradu, że jest łajzą i zachrypniętym bażantem?
Ona.
I rzucała za nim doniczkami?
Cóż, stara miłość nie rdzewieje.
Jak róża to nie w pąsach, tak cudna roza wiecznie w dąsach. Dworskich manier uczyć się miała, miast tego jeno karłem machała. Karłem? No, no, nie podejrzewałem go o taką skromność.
<laughs> Karzeł to gwyhyr Rozy Faratre. Dobra nazwa, co?
Dobra. Faratre? Jej ojciec nie jest przypadkiem nilfgaardzkim ambasadorem?
Jest. Znasz go?
To za dużo powiedziane. Zamieniłem z nim dwa słowa na zamku w Wyzimie.
No, to masz mniej więcej jasność, co to za jegomość. Zatrudnił Jaskra, żeby uczył jego córki sztuki retoryki, ale ponoć mała Roza bardziej upodobała sobie szermierkę.
Nie wierzę. Zamieniła światowej sławy barda na zwykłego fechmistrza?
Podobno nie jednego. Co chwilę słyszę, że jej kolejni nauczyciele rezygnują, bo spuściła im manto. Teraz podobno jej ojciec znowu szuka kogoś nowego.
Postać niezwykła, co naturę ma zmienną. Kto spojrzy w jej oczy, dostrzeże niejedno. Wyczuwam jakąś większą fascynację.
No, nie przepadam za elfkami, ale to jest wyjątek. Sama Francesca Findabair byłaby o nią zazdrosna.
To może jednak sam do niej pójdziesz?
Nie, lepiej ty to zrób.
Czemu?
Widzisz, elfia uroda jest jak młode wino z Beauclair, a ja jednak wolę czystą wódkę.
No to chyba wiem to, co chciałem wiedzieć. Dzięki za pomoc.